Skoncentruję się w odpowiedzi na tym elemencie wykorzystania platformy, bo bardzo duży wątek, jeżeli ma pracownik zostać.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tutaj, jeśli chodzi o wykorzystanie platformy, mamy takie dwa główne czynniki. Po pierwsze, pracownik wyedukowany w okresie wdrożenia, to nie znaczy, że wyedukowany całkowicie.
Mhm.
Czyli są elementy, które on będzie zmieniał, rozwijał, tak jak się rozwija firma.
Mhm.
Czyli jeżeli na przykład e, branża F M C G, dział sprzedaży, e, pracownik został wdrożony, handlowiec został stworzony, tak, weźmy handlowca, e, został wdrożony e, i zmienia się na przykład model sprzedaży z relacyjnego na transakcyjny albo z transakcyjnego na doradczy, to wiadomo, że i wiedza i umiejętności też powinny być zmieniane.
Mhm. Mhm. Mhm.
I mając taki moduł, który my mamy, tego microlearningu, możemy od razu temu pracownikowi aplikować taką wiedzę.
I jak to wygląda w praktyce?
W praktyce wygląda tak. Pracownik po zakończeniu onboardingu został wylogowany, no bo przeszedł cały swój proces.
Mhm.
Teraz go z powrotem można zalogować, ale teraz tylko i wyłącznie do modułu rozwojowego.
Mhm.
I w tym module rozwojowym on będzie miał tak samo takie ścieżki dochodzenia do pełnej kompetencji, jeśli chodzi o dany moduł merytoryczny, weźmy sprzedaż konsultacyjna.
Mhm.